Przybywamy z planety, wprost odległej galaktyki, czyli z gwiazd matematyki. Mieszka u nas zbiór kwadratów oraz podzbiór tęgich walców. Mamy innych też mieszkańców. Stożki, romby i trójkąty, cyfry, liczby, prostokąty, koła, sześciany, kwadraty. Planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. Ma planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. My kosmici, Pi i Sigma, dwa planetyczne znaki, zbiór przyjaciół z jednej paki.
Uwaga, Sigma, uwaga, Pi, zbliżacie się do planety wybranej za cel naszych badań. Istnieje tutaj wysoko rozwinięta cywilizacja.
Ależ słuchaj, Sigmo, musimy chyba przybrać kształty, które nie zdziwią mieszkańców Ziemi.
Oczywiście. Pi. Halo, Matplaneta. Proszę nam podać odpowiednią formę. Jak ziemianin wyobraża sobie przybyszów z kosmosu?
O, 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 o! Sigmo, jak ty wyglądasz?
O, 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 o. A ty, Pi?
O, ci ziemianie są naprawdę dziwni ze swoimi wyobrażeniami. Czy sądzisz, że będziemy mogli wykonać nasze matematyczne zadania w tak niematematycznej postaci?
O, według obliczeń naszych komputerów to jest kształt optymalny.
O, o!
Ci ziemianie śmiesznie wyobrażają sobie kosmitów. O, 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 popatrz, Pi, jaki tam chaos.
Czy na takiej planecie mogą obowiązywać prawa matematyki?
Właśnie po to tam lecimy, żeby to sprawdzić.
Na matplanecie spotykamy zbiory liczb, figur geometrycznych. O, na przykład ty i ja tworzymy zbiór dwuelementowy matematycznych znaków. A co możemy spotkać na jakiejś tam Ziemi?
Uwaga Sigma, uwaga Pi. Oto pierwszy rozkaz z Matplanety. Zaszyfrowane zadanie matematyczne. Odszukać na Ziemi zbiory matematyczne o określonej liczbie elementów. Szyfr został upodobniony do przedmiotu występującego na Ziemi pod nazwą kostka do gry. Sześć ścian kostki oznacza, że zbiorów ma być sześć. Ilość kropek na każdej ściance wyznacza ilość elementów kolejnego zbioru.
Wykonane zadania zarejestrować na diagramie.
Zapamiętałeś wszystko dokładnie?
Oczywiście, ale w tym okropnym kształcie... No...
Nie narzekaj. Schodzimy do lądowania.
O, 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 co tu się dzieje? Rozumiesz coś z tego? Ten ruch, ten hałas oszałamia mnie! Jak w takich warunkach można rozwiązywać zadania matematyczne?
A mnie się tu podoba. Jest tu prawie tak ciekawie, jak na naszej matplanecie. Patrz, oni też znają liczby.
No, to mnie nieco podnosi na duchu. O, ale te bryły wyglądają niezbyt pięknie i regularnie. O.
Co ty mówisz, Pi? Są prześliczne. Mają takie pociągające prostokąty.
I pewnie zaraz chciałbyś któryś z tych prostokątów zbadać.
O, oczywiście. A ty niby nie?
Ho! Lepiej pilnuj szyfru, żebyś go nie zgubił.
Lecimy do prostokątu.
Do prostokątu.
Pi, chodź tutaj. O, o, o,
O, o, o, o,
a cóż to za dziwne przedmioty?
o, o, a skąd ja to mam wiedzieć? O, o. Na Matplanecie nic takiego nie występuje.
Pi, jak ci się zmienił głos, kiedy wszedłeś do tego dziwnego przedmiotu.
No wiesz, Sigmo, coś ty robił z tym przedmiotem.
A to, to, to nie ja, to ten ziemianin. Bardzo się wystraszyłeś.
Ty, no wiesz, ja... O, uważaj, znowu idzie!
Poszedł już?
O, i, i już poszedł.
O, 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 o. Co on tam ro- robił?
I jak to co? Oczywiście rozwiązywał zadania matematyczne. Czy w ogóle można cokolwiek innego robić?
Oczywiście, że nie. Wiadomo, że najwspanialszą czynnością we wszechświecie jest wykonywanie zadań matematycznych. Ale jakie zadanie wykonywał ziemianin?
Pewnie wykonywał działanie na zbiorach.
O!
Najwyższy czas, żebyśmy też się tym zajęli.
O, o! To rzucaj kostkę! Ciekawy jestem, z ilu elementów będzie się składał pierwszy zbiór, który mamy odszukać.
Proszę szyfr. Pierwsze zadanie. Cztery kropki. A więc mamy szukać zbioru czteroelementowego.
A, a, o, a tu jest ile? Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery! To świetnie się składa, że przedmiotów, które znajdują się w tym miejscu jest właśnie cztery, mogą tworzyć szukany przez nas zbiór.
Ale czy jesteś pewien, Pi, że jest ich cztery? Zaraz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sam widzisz, Pi, że zbiór opisany przez warunek przedmioty, które znajdują się w tym miejscu, składa się z pięciu elementów.
To, to niemożliwe! Przecież chyba umiem zliczyć do czterech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To nieprawdopodobne, Sigmo! Obaj pomyliliśmy się w najprostszym liczeniu, a nie mówiłem, że w tym okropnym kształcie.
Czekaj, Pi.
Ja myślę, że to sprawka tego ziemianina. Musimy się spieszyć, zanim znowu powiększy ilość przedmiotów w tym miejscu.
A, a, mam pewien pomysł. Jest tu zbiór jeden, dwa, dwuelementowy, spełniający warunek jest zielony.
Ale co nam z tego? My szukamy zbioru czteroelementowego.
No właśnie, a zbiór pozostałych przedmiotów, które nie spełniają warunku, jest zielone, ma właśnie cztery elementy.
<laughs> Brawo, Pi!
To możemy to już zarejestrować na diagramie.
Oczywiście.
Wykonaliśmy jedną szóstą powierzonego zadania.
<laughs> O, oto pierwszy z sześciu poszukiwanych przez nas zbiorów. Popatrz, Pi. Teraz tutaj ziemianin wykonuje jakieś zadanie matematyczne.
A dlaczego niektóre przedmioty znikają w ziemianinie?
Bo on pewnie w ten sposób tworzy zbiór przedmiotów, które w nim zniknęły.
O, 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 żeby tylko nas nie zaliczył do tego zbioru.
Nie bądź taki strachliwy. Chodź, ziemianin już sobie poszedł.
O, o,
Wiesz co, Pi?
o,
Wdrapiemy się na ten przedmiot, stąd będzie lepiej widać.
o, o, wykluczone. Takim jak ten kształcie nie nadaje się do żadnego wdrapywania.
A, Pi! A! Zdaje się, nic nie ma! A! Pi! Pi! Ten przedmiot przestaje być pusty w bardzo nieprzyjemny sposób.
A nie mówiłem, żeby się nigdzie nie wdrapywać? Co, co się stało? O, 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 o. Czyżby to był nasz latający talerz? O, no co, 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 co się rozpychasz, ty biały? Ja tu byłem pierwszy. Oj, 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 O, ojej! O! O! Ojej! A! O, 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 och, Sigmo! Jakie miałem okropne przygody z tymi ziemskimi przedmiotami. Najpierw jeden mnie wyrzucił, a potem drugi wypchnął.
Ze mną też się bardzo brzydko obszedł ten, na który wszedłem.
O, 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 o. To może sobie na pocieszenie rozwiążemy jakieś zadanie matematyczne.
O, o, bardzo dobrze.
Tylko ciszej, żeby ziemianin nas nie usłyszał.
Proszę, szyfr. Drugie zadanie. Na kostce były trzy kropki, a więc mamy znaleźć zbiór składający się z trzech elementów.
Byle nie z tamtych przedmiotów, nie chcę mieć z nimi nic wspólnego.
Ale nie mamy tu w pobliżu żadnych innych.
Wykluczone, za bardzo dały nam się we znaki, nie będę ryzykował.
Czekaj, Pi. Ty miałeś przykrą przygodę dwoma przedmiotami, ja z jednym, to jest razem trzy.
Trzy.
A więc możemy stworzyć zbiór trzyelementowy z przedmiotów niebezpiecznych, które się nam dały przed chwilą we znaki.
No, no dobrze, niech będzie. Rejestrujemy.
Oczywiście.
Wykonaliśmy dwie szóste powierzonego zadania.
Oto drugi z sześciu poszukiwanych przez nas zbiorów.
O, o, Sigmo, popatrz, znowu matplanetyczne figury.
O, o, rzeczywiście, kolorowe koła. Gramy w koła?
Gramy.
Pi R kwadrat, dwa pi R, trójkąt nie zna takich gier.
Dwa pi R.
Pi R kwadrat, a dla koła to jest frajda.
O, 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 o. Tylko że nasze matplanetyczne koła nie zostawiają śladów.
Ci ziemianie są sprytniejsi niż przypuszczaliśmy. Opracowali system informacji, które koło zostało przez kogo nadepnięte.
O, o, to rzucaj kostkę, Sigmo. Utwórzmy czym prędzej zbiór z tych kolorowych kółek i uciekajmy.
Tak. Proszę, szyfr. Czwarte.
Chwileczkę, Sigmo. Czy jesteś pewien, że to jest czwarte zadanie?
No i jak to? Pi. Pierwsze zadanie to był zbiór czteroelementowy przedmiotów niezielonych.
Tak.
Drugie zadanie to był trzyelementowy zbiór przedmiotów niebezpiecznych.
Tak.
A tak, teraz jest trzecie. Trzecie zadanie.
O, o, pusta ścianka.
Nie ma kropek. A może to chodzi po prostu o zbiór pusty?
O, to bardzo łatwe zadanie. Na przykład zbiór przedmiotów trójkątnych znajdujący się w tym miejscu jest zbiorem pustym, bo trójkątnych przedmiotów tutaj nie ma.
Albo zbiór przedmiotów kwadratowych znajdujących się w tym miejscu także jest zbiorem pustym.
Zbiór matplanetan, którzy nie potrafią rozwiązywać zadań matematycznych, jest zbiorem pustym.
<laughs> Nie byłbym taki pewien, jeśli chodzi o ciebie.
No, mówiłeś coś?
I, nie, mówiłem, że zbiór ziemian znajdujących się w tym miejscu jest zbiorem pustym, bo ziemianin już sobie <laughs> poszedł.
Mamy do wyboru kilka warunków określających zbiór pusty, a więc rejestrujmy.
A,
Wykonaliśmy trzy szóste części powierzonego zadania, a więc połowę.
Oto trzeci z sześciu poszukiwanych przez nas zbiorów. Zbiór pusty.
Och, mat planeto, jak się za tobą stęskniłem.
O, o, a ja...
O, za moim przepięknym, matplanetycznym kształtem. O.
Ach.
Rzucaj kostkę, rozwiążmy resztę zadań i wracajmy jak najprędzej.
Proszę, szyfr. Czwarte zadanie.
Co się stało? Pusta ścianka.
Coś się zacięło. Spróbujmy następne. Proszę, szyfr. Piąte zadanie.
To samo, to jakaś blokada szyfru.
Co to może oznaczać?
Nie potrafię tego logicznie wytłumaczyć.
Słuchaj, Pi, musimy prędko wracać na pokład statku.
Ale co nam powie monitor? Nie wykonaliśmy zadania.
Blokada szyfru to nie może być przypadek. To musi być raczej wezwanie.
O, ojej, ojej, w takim razie, Sigmo, w takim razie lecimy.
Lecimy. Halo, Mat Planeta. Halo, Mat Planeta. Odszukaliśmy następujące zbiory. Czteroelementowy zbiór przedmiotów niezielonych w pierwszym miejscu.
Trzyelementowy zbiór przedmiotów niebezpiecznych w drugim miejscu i w trzecim miejscu zbiór pusty. O co chodzi?
Uwaga, Sigma. Uwaga, Pi. Szyfr został uszkodzony. Szyfr uszkodzony.
To co mamy robić?
To co mamy robić?
Proszę czekać na drugi rozkaz z Matplanety. Proszę czekać na drugi rozkaz z Matplanety. Proszę czekać na drugi rozkaz.
My kosmici Pi i Sigma, dwa matplanetyczne znaki, zbiór przyjaciół z jednej paki. Każdy z nas upodobania rozwiązuje wciąż zadania. Pyszna dla nas to zabawa. Mat zadanie to poemat najpiękniejszy we wszechświecie. Wspanialszego nie znajdziecie. Planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. Ma planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. Ma planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje.